Dobrze, w takim razie siema mordy, ja jestem Dawid i w dzisiejszym filmiku będziemy... Chociaż nie, wiecie co? Inaczej zrobimy. Inaczej zrobimy ten wstęp.
Siemano wszystkim, ja jestem Dawid i w dzisiejszym filmiku będziemy czytać wasze komentarze e, na Helu. Na Helu, dokładnie tak, tak jak słyszycie, będziemy czytać wasze komentarze na Helu. Och, dajcie mi chwilę, niech ten Hel przejdzie.
Ogólnie pewnego wieczoru z rodziną zaczęliśmy tak się fajnie bawić na tym helu i tak dalej, że automatycznie mi przyszedł do głowy pomysł, abym po prostu nagrał odcinek, gdzie najnormalniej na świecie czytam wasze komentarze na helu. I postanowiłem, że to nagram, ale przed oczywiście nagraniem chciałem zobaczyć, czy to gdzieś się pojawiło i tak dalej. No i ogólnie pierwszą osobą, która nagrała takie coś na polskim YouTubie, był Rezi, dlatego jak coś to link do jego kanału znajdziecie w opisie, mimo tego, że go i tak pewnie wszyscy znacie i tak go po prostu zostawię w opisie do tego filmu, co on nagrał z helem, jego ostatniego filmu. Także tak, no myślałem, że, że będę jakiś oryginalny czy coś, no ale już ktoś mnie wyprzedził. Wszystkie komentarze ogólnie będę czytał z telefonu, yy, więc jak coś to po prostu będziecie mieli mały ekran z boku, yy, jak po prostu przeglądam sobie różne telefony, <laughs> różne komentarze na telefonie. Yy, no i myślę, że możemy zaczynać od pierwszego w sumie filmu. Także ogólnie pierwszy film, który wezmę tutaj moim zdaniem do, do tutaj do oceny i się pośmiania z niektórych komentarzy albo po prostu przeczytania, to będzie film, który naprawdę już jak sami widzicie mam prawie dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Jest to film, który jest najpopularniejszy na moim kanale, nawet popularniejszy od gwałtu. Tak, dokładnie. Nie wiem jakim cudem po prostu ten film jakoś trafił w algorytm YouTube'a, najprawdopodobniej tak, że strasznie, strasznie się on wypromował, jestem mega e, przeszczęśliwy. Mam dwieście siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, pięć tysięcy dwieście łapek w górę i ile komentarzy? dwieście pięćdziesiąt siedem komentarzy, więc jest to naprawdę dość sporo. Więc ogólnie myślę, że od tego filmu zaczniemy i po prostu pośmiejemy się z niektórych komentarzy albo po prostu na nie poodpowiadamy najnormalniej. Czyli to będzie w sumie z drugiej strony takie troszeczkę Q and A, ale, ale mimo wszystko myślę, że to się przyjmie i tyle. Także dobra, mamy, słuchajcie, pierwszy komentarz. Mamy pierwszy komentarz od Kubo Dixa. Uwaga, muszę wziąć tą butlę.
Jart, ale oni żyją. Nikt ich nie zabił. E, Kubodix, chciałbym ci powiedzieć, że no masz rację, masz rację, ale chyba troszeczkę nie zrozumiałeś tego, co miałem na myśli.
Ojejku, dobra, <laughs> czekajcie, bo hel to jest po prostu masakra. Yy, słuchaj, mordeczko, Kubodix, yy, tytuł, w tytule pisze pięć youtuberów Fortnite, którzy zostali zabici przez ninja, reakcje i na końcu dałem jeszcze Fortnite Battle Royale, więc powinieneś się chyba domyślić, chyba że jesteś młodszy, to, to mogłeś tutaj troszeczkę no, no nie ogarnąć tego, aczkolwiek tak, czytajcie ze zrozumieniem, proszę, bo, bo to jest <laughs> ważne. Także Kubodix, czytaj ze zrozumieniem, proszę cię, <laughs> na przyszłość. Ale pozdrawiam, pozdrawiam ciebie mimo wszystko. Dobra, w takim razie lecimy do następnego komentarza. Uwaga, o, mam kolejny komentarz.
Nagrywamy razem Fortnite, bo mam, please, umiem nagrywać, nagrywałem dwadzieścia razy u kolegi, to nagramy, odpisz, please, odbierz, please. Mordo, mordo, słuchaj, ja rozumiem, nie musisz się tyle razy powtarzać w ogóle. Słuchaj, powiem ci tak, że nagramy, nie ma problemu, słuchaj, nagramy, tylko, tylko uspokój się, stary, ochłoń trochę, bo po tym komentarzu jeszcze z tym wykrzyknikiem na końcu, to ja mogę stwierdzić, że ty jesteś chyba mega podjarany i mega tego chcesz.
Uff, dobra, teraz na spokojnie. <laughs> Teraz na spokojnie. Yy, mordo, nagramy razem Fortnite, bo mam please umiem d, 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 d.
Yy, słuchaj, spokojnie, ja serio bym chciał nagrywać, ale teraz mam tak mało czasu, że to jest po prostu hicior. Także jak coś, jak będę z kimś, z jakimiś widzami nagrywał, czy z wami jakimi, cokolwiek po prostu, co będę nagrywał, będę automatycznie informował najpierw na Instagramie, a później ewentualnie na YouTubie, na relacjach. Ale zawsze, zawsze info pojawi się jakieś na Instagramie, czy to jest live, czy to nowy odcinek, czy to nowe zdjęcie, czy cokolwiek. Pamiętajcie, obserwujcie Instagrama, bo tam się zawsze wszystko pojawi. Ale dobra, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej, przeglądamy jakieś komentarze, jakieś fajne komentarze, zobaczmy. O jejku, ten komentarz to ja kocham. Uwaga, uwaga.
Wybił żałosne. E, słuchaj, mordeczko, znaczy ja ci powiem tak, jak, jak mogłem się wybić na Fortnite? Powiedz mi.
Dobra, niech ten hel mi trochę minie, bo już mi kręci się w głowie powoli. E, słuchaj, mordo, znaczy wbij się na Fortnite, znaczy ten komentarz nie ma sensu, bo na przykład jak ktoś nagrywa content z kamerą, to nagrywa się na kon- to wybija się na kontencie z kamerą. Jeżeli ktoś nagrywa Minecrafta, to się wybija na Minecrafcie. Jeżeli ktoś nagrywa openingi jakieś, jakiekolwiek, to on wybił się na openingach. Jeżeli ktoś nagrywa G T A, to się wybił na G T A i tak dalej, i tak dalej. Ja bym mógł mówić w kółko, więc to twój komentarz tak naprawdę nie ma zbytnio sensu, ze względu na to, że no wybij się na Fortnite, żałosne. Po pierwsze, nie wybiłem się na Fortnite, a po drugie nagrywałem Minecrafta i bardziej się wybiłem na Minecrafcie. Aczkolwiek co to za ma za znaczenie? No ale dobra, niech ci będzie, lecimy dalej. Uwaga, mamy kolejny komentarz.
Dać ci lajka czy suba?
Słuchajcie, no ja chyba wam nie muszę mówić, co ma, macie dawać. No macie dawać suba i lajka i no i tyle, i jeszcze dzwoneczkiem. Koniecznie dzwoneczkiem, bo to jest najważniejsze. O, uwaga, znalazłem kolejny hejt. Kolejny, uwaga.
Wybiorę radnej z odpowiedzi w karcie. A dlaczego? Bo cię nie lubię. Nie lubisz mnie?
No i ch... Mamy jakiś fajny komentarz, uwaga.
Nagrywaj jak grasz, proszę, i wspomnij o mnie w odcinku. Erykos, pozdrawiam ciebie, jesteś w odcinku, myślę, że się cieszysz. Yy, ale tak, będzie, będę nagrywał. Powiedziałem, że się teraz biorę za YouTube'a, więc będę nagrywał e, i, i lecimy do kolejnego komentarza.
O, uwaga.
Nie lubię grać w Fortnite. No przykro mi, mordo, no każdy lubi grać w to, co chce grać i każdy gra w to, co chce, no. No, no co, co ja mogę dłużej tu powiedzieć? No to jeżeli nie lubisz, no to trudno, no. Odcinek w moje urodziny! Dwukropek i D, duże, na kapsie. Y, a to było miesiąc temu. Ponad chyba. Miko X D, y, wszystkiego najlepszego, mimo to, że miałeś urodziny miesiąc temu. Przepraszam za tak spóźnione, ale, ale no twoje urodziny to twoje urodziny. Y, wszystkiego najlepszego!
W zasadzie, mordo, odcinek wrzuciłem ponad trzy miesiące temu, a ty napisałeś komentarz mimo wszystko miesiąc temu. Więc trzy miesiące temu miałeś urodziny. Ale mimo wszystko, wszystkiego najlepszego. E, e, tak, tak, wszystkiego najlepszego. Dobra, to jest, to, to jest dziwny komentarz.
Na wojnie będą się jarać, że zabił ich imigrant. Co jest?
Znaczy, szczerze mówiąc, nie, nie ogarniam jeszcze to, tego komentarza do końca. Jezu, jeszcze ten hel mi został. Nie ogarniam za bardzo tego komentarza, aczkolwiek y, czy na, na wojnie będą się jarać, że zabił ich imigrant. Y, y, y,
Jak dawno nie słyszałem już tego przywitania. Ostatni raz jak był jeszcze Idelti. Słuchajcie, to jest do tego przywitania, które miałem na początku odcinka. Czyli nasze welcome guys.
Tak, słuchajcie, to było ogólnie to przywitanie, zacznijmy od tego, że to przywitanie padło mi nagle ze względu na to, że bardzo często po prostu mówię do ludzi welcome, hi, yo i tak dalej i po prostu jakoś to weszło, że chciałem być troszeczkę oryginalny i przywitać się jakoś naprawdę tak, jak jeszcze się nikt nie witał, aczkolwiek właśnie ktoś mi powiedział, kurde, kiedyś takie coś już słyszałem i mówię, nie, no co się dzieje, że już ktoś, ktoś takie coś kiedyś słyszał, przywitanie, że to jest niemożliwe, ale faktycznie jeszcze za czasów Minecrafta, kiedy Boxdel nagrywał i się nazywał Idelti, to, to no kurczę, teraz mi się przypomniało, że faktycznie takie coś już było i faktycznie Boxdel cię tak witał, a raczej Idelti, więc no, no niestety, no chciałem być oryginalny i tak jakoś wyszło. Dlatego już cię tak nie witam, tylko normalnie po polsku siema albo coś.
Ta, zabiłem ich od buta. Od buta zabił. Patrz go, K R S. Ta, zabiłem ich od buta. No i to jest, to jest dobry komentarz, słuchajcie, to jest bardzo dobry komentarz.
Lub ninja ma haki przez samo H, bo zwykły człowiek by takiego czegoś by nie zrobił.
Bo to by było niemożliwe. Niemożliwe jeszcze przez R Z, mordo, kurde, szacun. Znaczy, szczerze mówiąc, to ja takie, takie akcje już często robię na streamach. Te, co tutaj Ninja zrobił. I to nie były jakieś kozak akcje. I nie wiem, czy ten komentarz to bait. Aczkolwiek, no, masz, masz auto na awatarze, więc podejrzewam, że i po, po tym tutaj komentarzu stwierdzam, że troszeczkę jesteś młodszą osobą. Bez urazy oczywiście, bo każdy popełnia błędy, każdy kiedyś był młody i każdy kiedyś był słaby z ortografii. W tym ja oczywiście. Więc spokojnie, spokojnie, tutaj żebyś się tym nie przejmował, ale zrobiłby, bo te akcje akurat, które pokazałem w tym filmie, yy, nie były jakieś, wiecie, jakieś takie... Yy, <laughs> dokładnie tak, więc, więc po prostu, no te akcje akurat były takie normalnymi akcjami. Przynajmniej moim zdaniem. Ostatni komentarz teraz z tego filmu i zaraz przy-, będziemy przechodzimy do następnego filmu.
Jartu, zapdol ciekawostkę.
Słuchaj, to jest bardzo dobry pomysł. A wiecie co? Zapierdzielę wam ciekawostkę.
Czy wiecie, że jak dacie łapkę w górę, to ta łapka się zamieni z szarej na niebieską?
Nie, po, nie żartuję, przetestujcie. Jeżeli tak będzie działało, to zostawiacie subskrypcję z dzwoneczkiem i zostawiacie tą łapkę w górę, dobra? Prze- przetestujcie sami, tam poniżej macie łapkę, przetestujcie z szarej na niebieską się zmieni samo.
<laughs> Dobra, na razie z tego filmu to tyle, aczkolwiek przechodzimy do następnego jeszcze jakiegoś filmu śmiesznego wybiorę e, i jakiś, jakiś taki może weźmiemy, wiem co, wiecie co weźmiemy? Moim zdaniem dobrze by było, gdybyśmy wzięli jakiś film taki naprawdę dość stary, taki stary, że stary. Czy o, pierwszy odcinek z kamerą, e, to był film, który naprawdę się wciul stresowałem przede wszystkim przed kamerą, nie wiedziałem co gadać, nie mogłem się spojrzeć w obiektyw w ogóle w jakim, <laughs> w jakim momencie zatrzymałem ten film, ale dobra. Ale nie, nie, przejdziemy sobie do komentarzy i, i tyle.
Po co ci kurtka na sobie?
Yy, znaczy mordo,
Chyba, chyba było mi zimno, tak mi się wydaje. Ale nie no, serio było mi zimno.
Ile ważysz? X D. E, Kakorwin, słuchaj, aktualnie zgadnij ile ważę.
Uwaga! Kto zgadnie daje serduszko pod tym filmem, dobra?
moją aktualną wagę,
Jeżeli zgadniecie moją aktualną wagę, ile ważę, automatycznie daję wam serduszko pod filmem, jeżeli będziecie mieli rację. Każdemu się postaram. Także jak coś, to możecie pisać w komentarzu tego. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze do jakiegoś, do jakichś dwóch, dwóch ostatnich fajnych komentarzy i będziemy, e, i będziemy po prostu kończyć ten odcinek.
Sporo masz kwiatków u siebie. Jak ty chyba lubisz ziółka. Hmm, mordeczko.
Mordeczko, wiesz, czasami jest tam po streamku. Wiesz o co chodzi.
Nie, nie, znaczy serio, ja, ja taki bardziej z tych grzecznych y, ludzi, nie, ja nie jaram ziółka, nigdy nie jarałem i raczej nie będę jarał. Przechodzimy jeszcze do jakiegoś ostatniego komentarza fajnego i uwaga, uwaga.
Jesteś zarąbistym youtuberem.
Nie mogę się doczekać P G A oraz spotkania się. Mordeczko, szanuję wciul. Ogólnie jak coś to teraz taka informacja tylko. Będę na I E M-ie, będę na P G A, P G A już u mnie się stało tradycją, co roku będę jeździł na P G A i po prostu e, na, na I E M-ie będę jakoś w Katowicach ogólnie będę jakoś od dwudziestego ósmego lutego do szóstego stycznia, do piątego stycznia w zasadzie. Więc jak coś, to ja się bardzo oczywiście z tego cieszę. Także <laughs> słuchajcie, doszliśmy do końca tego odcinka. Wiem, że ten odcinek może nie był jakiś mega, mega długi. Starałem się, jest to pierwszy film w ogóle tego typu na moim kanale, także mam nadzieję, że przyjmiecie go pozytywnie, ale, ale ogólnie też również chciałbym się spytać o was kilka rzeczy. Co chcecie widzieć na moim kanale? Może chcecie jakąś noc w jakimś pomieszczeniu, może chcecie jakieś porównania, ponieważ jak, to, jak jeszcze nie wiecie, mieszkam w Anglii i mogę niektóre rzeczy z Anglii ponagrywać, co was ciekawią. Dlatego jak coś, to po prostu dajcie znać jeszcze raz w komentarzach historii, że tak cały czas poprawiam te okulary, ale po prostu mi spadają one, e, ponieważ no nie ukrywam, już je mam prawie trzy lata, dlatego niedługo będę zmieniał, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że tak, piszcie, piszcie tam na dole w komentarzach jakieś rzeczy, które chcecie, abym dla was nagrał. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmików. Jeżeli wbijecie, uwaga, ile wam wbijecie? trzysta pięćdziesiąt łapek w górę, dobra, trzysta pięćdziesiąt łapek w górę i automatycznie, i automatycznie biorę się za nagrywanie kolejnego filmu z czytania komentarzy na Helu. I tak, myślę, że takie coś się wam spodoba. Ja oczywiście nie ukrywam, że niektóre fajne, fajne komentarze, niektóre troszeczkę gorsze, ale, ale nie, no mi się wydaje, że takie coś się przyjmie i, i powitacie po prostu takie coś pozytywnie. Dlatego jeszcze raz bardzo wam dziękuję za to, że zostaliście do końca. Trzymajcie się, do zobaczenia i miłego wieczoru, albo miłego dnia, albo miłego w ogóle. Nie wiem, kiedy tak naprawdę ten odcinek oglądacie, aczkolwiek e, tak, tak, życzę wam miłego dnia bądź wieczoru. Trzymajcie się, do zobaczenia i siemanko.